Powiem wam, że dawno nie zaliczyłem takiego faila jak dzisiaj, ponieważ mam rozłożony na cały sprzęt, mam rozłożone trzy kamery i na tej głównej kamerze, na której mieliście obserwować mnie, niestety nie włączyłem nagrywania. Mieliście widzieć to, ale zrobiło się tylko zdjęcie. Niestety, tak się czasem zdarza. No a ja nie będę teraz siedzieć i nagrywać czterdzieści minut znowu materiału. Ale słychać mój komentarz, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. Trzymajcie się i miłego oglądania. Cześć, niedawno robiłem porządki i odkryłem w starej szafie naprawdę niezłe smaczki. Znalazłem stary telewizor, stare PlayStation i starą grę Harry'ego Pottera. I chciałbym dzisiaj z wami chwilę w nią zagrać, trochę powrócić do przeszłości. Mam tu Harry Potter i Więzień Azkabanu i zobaczymy, czy uda w ogóle się włączyć cały ten sprzęt. Włączamy konsolę. Ej, to działa! <laughs> To działa!
Przysięgam uroczyście, że knuje coś niedobrego.
Nie wiem ile lat, naprawdę kiedy ostatnio grałem na konsoli, no to z piętnaście lat?
Rany! dwanaście lat temu Sirius Black zatruł trzynastu ludzi jednym zaklęciem.
Z trzynaście piętnaście lat miałem, kiedy ostatnio grałem na...
Wyobraź sobie, jednym zaklęciem.
Puszczam to.
Krzywołap, nie!
Zbieraj się! Nie możesz go trzymać pod kontrolą?
Ach, ta grafika.
Teraz muszę szukać parszywka.
Uspokój się, Ron. Chyba nie chcesz obudzić profesora Lupina, naszego nowego nauczyciela obrony przed czarną magią.
Pomogę ci odnaleźć parszywka. Chodź.
Ach, te niesamowite dialogi.
Parszywek chyba tam pobiegł.
Yy, a jak tu biec? <laughs> Otwórz, jak tu biec? Ja pitole.
Chodź, Harry. Parszywek pobiegł tędy.
Tu się coś obraca? Jezu.
O, parszywek. Chodź tu, mały.
Wow! Yy, naciśnij i przytrzymaj R jeden. Gdzie jest R jeden? <laughs> Yy, aby wycelować w przeciwnika i kwadracik, aby rzucić Filipendo.
Pośpiesz się, Harry. Ją. O to chodzi, Harry.
Filipendo! A skąd ty, Harry, umiesz takie zaklęcia?
Rzuć Flipendo, a ja ją złapię.
Wspaniale!
No! Ron, dawaj, działaj! No, brawo, siłuj się! Ale skupienie to. Widzieliście? Ale skupienie. Dobra, lecimy za, za, za Ronem.
Chodź, Harry, pomóż mi z tym.
Co ja tu muszę zrobić? Podnieść.
Dobrze!
No dobra, podnosimy. Można by użyć zaklęcia, no ale na pierwszym roku nie za bardzo się uczyliśmy.
Ha! Chodźmy poszukać parszywka.
Co to jest? Wow! Ro- co to? Ropucha Neville'a? Czyli ja ją zjadłem? Tu się da jakoś podskoczyć, czy coś? Da się cokolwiek zrobić? Dobra, na razie nie wiem.
Pośpiesz się, Harry!
No dobra, dobra, dobra.
Patrzcie, kto się tu zjawił. Pękala i Mądrala.
O Jezu, ale...
Powinienem się domyślić, że ta żałosna karykatura szczura ma z wami coś wspólnego.
Ale dubbing.
Oddawaj go, Malfoy!
Bo co, Wesley?
Bo... bo ja...
Rictusempra!
O, już ostro.
Sam tego chciałeś, Malfoy!
W pociągu takie rzeczy. Będziemy się bić teraz z nimi? Już? Ciup.
Spróbuj jeszcze raz, Krabs!
Niczego się nie nauczyłeś, co, Wesley?
Wow.
Spróbuj mocniej, Goyle!
Potrzebujesz nowych okularów, Potter.
Beznadziejnie!
Ciup.
Mm, mm, mm. Znakomicie!
Nie trafiłbyś w ścianę stodoły, Wesley.
A co ty wiesz? A co ty tam wiesz?
Uciekaj z drogi strzału!
Wow!
Teraz uśmiechasz się drugą stroną twarzy, co, Malfoy? Chodź, Ron.
Ach, te emocje, ta napięta sytuacja.
Dlaczego pociąg się zatrzymał?
Dobra.
Coś się tam porusza.
Ej, ja mam wibrację w tym padzie! <laughs> Zapomniałem o tym! To mi wibruje!
Wynośmy się stąd czym prędzej.
Kiedyś to było naprawdę coś niesamowitego.
To miejsce przyprawia mnie o dreszcze.
Pad, żeby wibrował i to jeszcze bez kabla!
Strasznie tu zimno.
<laughs> Oj, coś się tu Harry'emu dzieje. Jest kot, znaleźliśmy kota, ale Harry nie umie iść. Ej, pasek tam mi, nie wiem, zdrowia spada. Zawsze się mówi o życia. Tylko gdzieś w jakimś w ogóle innym wagonie.
Harry? Harry!
Co tu się wydarzy? O kurde, jest Dementor. Ron.
Wyciągnij Harry'ego, sprowadzę pomoc.
I co, ona pobiegnie po Lupina, tak?
Co, muszę uciekać teraz? No dobra, jak się miało te, no nie wiem, dziesięć dwanaście lat, to było przerażające.
Muszę wyciągnąć Harry'ego z tego wagonu.
Mimo tego, że człowiek znał fabułę i tak dalej, to... Gdzie ja tu muszę uciekać? Prosto? A wcześniej... Aha, no tak, bo tu był jeszcze ten jeden wagonik.
Muszę odsunąć Harry'ego od tego czegoś.
Tu się wszystko pozmieniało. Poruszę kilkukrotnie w lewo i w prawo, aby się uwolnić. Nie wiem, czy dobrze robię, ale chyba się udało uwolnić. Joystickiem? Ale... O, jest kot! What ciul? A czemu tu okno w ogóle się rozwaliło?
Muszę odsunąć Harry'ego od tego czegoś.
To jest Dementor, Ron. To jest Dementor. Dobra, i co? Teraz wiedzie Lupin.
Nikt z nas nie ukrywa Syriusza Blacka pod płaszczem.
What the fuck? Nikt z nas nie ukrywa Syriusza Blacka pod płaszczem.
Harry, Harry, dobrze się czujesz?
A co to za tekst?
C c co? Dobrze się czujesz?
<laughs> Harry jak po dobrej imprezie.
Tak. Co się stało?
Odcięło go.
Kto krzyczał?
No, zgona załapałeś, no.
Nikt nie krzyczał, ale słyszałem jakieś krzyki.
Masz, zjedz to, pomoże ci.
Co to był za stwór?
Harry, niezłą fazę miałeś. Czemu on daje mu żabę?
Dementor. Jeden z dementorów z Azkabanu.
Daje mu czekoladową żabę zapewne, ale...
Na pewno dobrze się czujesz, Harry?
W porządku.
Weź tę księgę, Harry. Jestem pewien, że ci się przyda. Brakuje w niej kilku stron, ale myślę, że natkniesz się na nie w Hogwarcie.
<laughs> Daje mu jakąś książkę. Jest profesorem, możemy mu zaufać.
Ekspres Hogwartu w końcu przybył na miejsce przeznaczenia i wkrótce Harry wraz z przyjaciółmi znalazł się w bezpiecznej wieży Gryffindoru. Świadomość, że Sirius Black będzie go zapewne szukać, głęboko Harry'ego zaniepokoiła. Zaś obwieszczenie profesora Dumbledora o dementorach pilnujących bram, dopóki Black jest na wolności, tylko potwierdziło jego obawy. Lecz znalazłszy się znów w znajomym dormitorium, Harry poczuł, że nareszcie jest w domu.
Harry, zajrzałeś już do księgi Folio Bruti, którą dał ci Lupin? Nie, jeszcze nie. No to rzućmy na nią okiem. Pokaż ją.
Ron taki chętny do... do książek?
Dalej, pokaż mi Folio Bruti.
<laughs> Po pierwsze, Ron nie zapamiętałby w ogóle tej nazwy. Poza tym on by ją pierwszy rzucił w kąt. <laughs> No ale dobra.
No pokaż.
No pokaż, tak jesteś ciekawy. Tak jesteś ciekawy. Yy, w ogóle słyszycie to, jak yy, ten play chodzi?
Nigdzie się nie ruszymy, dopóki nie pokażesz mi Folio Bruti.
Te brzęczenie to jest z PlayStation. Jeśli chcesz pokazać Folio Bruti Ronowi, naciśnij przycisk. Wow! <clears throat> Tu mamy, co to, co, co tu, jakąś fasolkę w ogóle tu mam.
Folio Universitas, Folio Brutti, punktacja zadań. Dobra.
Ale historia!
Tem...
Będziemy musieli znaleźć brakujące strony.
Aha, taki bestiariusz to jest. Dementorzy, strażnicy więzienia Azkabanu, należą do najpaskudniejszych istniejących stworzeń. No, troszkę krótki opis, ale czegoś tam się mogliśmy dowiedzieć. A tutaj co, co, co jest w pokoju? Gdzie jest mój... Eee, otwórz. O, H P. Jest H P.
Tak.
Dobra, mamy, mamy kartę. Zbieraj karty kolekcjonerskie, aby otrzymywać dodatkowe nagrody. Idziemy do Hermiony.
Chodźmy już, dobrze?
No dobra, dobra. Duży korytarz. Wow, to jak to? Ja ruszam w lewo, a to mi idzie w prawo? To jak cofanie w ciężarówce.
Jestem teraz naprawdę zajęta. Mam tyle do zrobienia. Ale wspomniałeś, że mieliście w pociągu masę kłopotów z Malfoyem.
Ej, dopiero rok się zaczął.
Tak.
Hmm.
Zapewne poszłoby wam o wiele lepiej, gdybyście znali zaklęcie Expelliarmus. Jest tam, w tej księdze.
Dzięki.
Ron poleciał do książki. I Harry. Harry w ogóle jako pierwszy.
Pamiętam.
Trudno w to uwierzyć.
Zaklęcie Expelliarmus.
Mm. I po prostu od tak taka księga sobie leży w dormitorium, z, z, takie kompendium wiedzy na jakimś... Ojejku. Jak tu wygląda... Jak tu wygląda pokój wspólny Gryfonów? Dobra, idę za Ronem.
Chodźmy na korytarz, by przećwiczyć Expelliarmus.
O, tam można było z kimś pogadać.
To zaczynamy. Ty rzucisz na mnie Flipendo, a ja spróbuję użyć Expelliarmus.
Gruba dama, tak? A może odwrotnie?
Śmiało! Rzuć we mnie Flipendo! Ugh!
Uuu. Uuu. No i co?
Dobrze. Teraz moja kolej. Rzucę na ciebie Flipendo, a ty użyj Expelliarmus, by odbić moje czary.
Dobra.
Zaczekaj. Jeszcze nie uaktywniłeś w swojej różdżce czaru Expelliarmus. O właśnie!
Aha, i co? Ja muszę sobie to przypisać? I co, jak będę chciał zmienić jakieś zaklęcie, to będę musiał wejść w select i za każdym razem przypisywać zaklęcie do, nie wiem, kółka albo kwadracika?
No to przygotuj się. Trzy, dwa, jeden... O właśnie!
Tak! A!
No. Udało się. No, rzucasz?
A!
A!
To było świetne! Hej, mam pomysł. Chodźmy do Freda i George'a.
Gdzie? A gdzie są chłopaki?
Hasło?
Fortuna Major.
Fortuna Major. No dobra.
Jestem pewny, że to zła droga.
Tak? No to jak jesteś pewny, że to zła droga, no to chodźmy stąd.
Po co tu jeszcze marudzimy?
Cofnijcie się, nędzne błazny!
Sir Cadogan! Sir Cadogan! Cześć! Siódme piętro, to my idziemy na szóste. Wow! Jejku, kiedyś to człowiek mimo wszystko miał... Poniecał się tym wszystkim, a ta grafika wcale nie była taka zła.
Uuu, nie powinieneś się tak schulać w swoim łóżeczku.
Irytek!
A co ci do tego?
<laughs>
Cóż, skoro jesteś taki, opowiem wam krótką bajeczkę do poduszki, która zajmie was <laughs> na chwilę.
Wiem, że wszyscy ubu...
Celuj w księgę! Celuj w księgę! To nie działa! Spróbuj zaklęcia Expelliarmus, by odbić jej czary.
Wiem, że wszyscy ubolewają nad tym, że Irytka nie było w filmach. Um...
Nie wracaj tu, świrze.
A tak naprawdę mieli już nagrane sceny z Irytkiem.
Dobrze, chodźmy poszukać Freda i George'a.
Nie pamiętam aktora, który go zagrał.
Tak przy okazji, dzięki za pomoc z Irytkiem. Naprawdę wiesz, jak się rzuca zaklęcie Expelliarmus.
Dzięki. Ale nie dodali tych scen. Chyba nie chcieli wydłużać, wydłużać filmu. Co, to musimy to podnieść? Wypróbuj rzucać czary na różne przedmioty. Możesz w ten sposób...
Cast Flipendo at it!
No, dawaj, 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 dawaj.
Cast Flipendo at it!
Żaba, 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 zjedz tę żabę.
George'a.
A gdzie jest Fred i George? Uuu, uuu, jakieś kostki. Eee!
O, uciekaj z drogi strzału!
No.
O, rozwaliłem książkę. Ciul, wrona!
O właśnie.
A ty co, nic nie robisz? Cielepo? Ja mam robotę za ciebie odwalać? Co to jest w ogóle tu leży? Ale to wczytywanie, to przejście, <laughs> te...
Fred, George, co macie nam do pokazania?
Coś naprawdę specjalnego. Tędy proszę. W tej komnacie znajduje się tajne przejście, za którym znajdziecie mapę Huncwotu, czarodziejski zwój, który pokaże wam wszystko, co powinniście wiedzieć o Hogwarcie.
Czyli w tej komnacie znajduje się tajne przejście?
Tak, istotnie tak jest, mój młody Harry. I jesteśmy pewni, że któremuś z was uda się je odnaleźć.
Mój młody Harry. Oni tacy chętni są do pomocy. Harry'emu to okej, jakby rozumiem, ale Ronowi? E, wciskając przycisk kółko, możesz przełączać sterowanie między Harrym a Ronem. Wow! Ej! Tu już wiem, skąd w G T A piątce twórcy, kurde, jak Rockstar jakby skąd to
Hej, z tamtą ścianą jest coś dziwnego.
Harry, powiedz Ronowi, żeby się ruszył.
wziął. Ech, prawego drążka.
Cieplej, cieplej.
Fasolka wszystkich smaków Bertiego Botta!
Co to, jakaś łajnobomba?
Panowie, jeśli chcecie wejść...
A, to tajne przejście. To co? Tak, i Ron by tu wszedł.
Ojej! Mapa jest tam, w górze.
Mapa Huncwotów na jakimś obelisku.
Tak, a my jesteśmy tu na dole.
No tego to... Nie pamiętam. Nie pamiętam tej gry. Pamiętam jedynie z tej gry, jak walczyłem z czerwonymi kapturkami. Co tu masz, Harry? Przełączę się na Rona.
Ja tam nie wchodzę. Zostawię to Hermionie.
Co odważą się na skok, muszą też zadbać o swych przyjaciół.
Muszę też zadbać o swoich przyjaciół. Możesz przesuwać kamerę za pomocą prawego drążka.
Zamknięte.
No dobra. Wow! Się człowiek wystraszył. Jeśli chce, żeby Harry przeskoczył szczelinę, biegnij yy, w stronę krawędzi, a on automatycznie przeskoczy na drugą stronę.
Spójrzcie na tę skrzynię.
To to nic nie trzeba robić.
Hm. Pomalutku!
Pomalutku. Pchnij.
Sprytne.
Co się dzieje?
To taktyka.
Jakiś zegar.
Pomalutku!
Ciii. Ron, masz ubogie słownictwo. Bo ciągle się powtarzasz.
Sprytne.
Jest, drzwi się otworzyły. No i są chochliki. No i są chochliki. Teraz będzie jadka pewnie. Trzeba będzie Rona ratować, tak? Bo go powieszą gdzieś.
A niby gdzie miałbym pójść?
Wow! No, dawaj, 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 dawaj. Ob- obróć się, obróć się.
Zostawcie mnie!
Kurde, ja zawsze się w złą stronę na, na tym drążku.
Odczepcie się!
Zawsze się ruszałem w złą stronę na drążku.
Na pomoc!
I teraz, no.
Odczepcie się, małe paskudztwa! Co?
Ron. Ale wyszukane słownictwo, Ron.
Aha! Trzeba było do tego ręki Weasleya.
Aha, poszukaj w komnacie przydatnych przedmiotów.
Zobaczmy, czy coś da się z tym zrobić.
Pierwsze co zrobię, to po prostu sobie to przyniosę. E, L jeden. Wow. Takie rzeczy w Hogwarcie są?
Musi być jakaś droga do tego lustra.
Takie rzeczy są w Hogwarcie? To kojarzę. To z tymi lustrami coś kojarzę. By, było coś takiego. Trzeba było coś, coś tu ustawiać, kombinować. Dobra, wdrapałem się na górę. Są fasolki. I jest lustro. Tutaj też jest fasolka. Nie mogę pominąć tych fasolek. One coś tam mi dają, nie? Eee...
Możesz je obrócić?
O, no już to zrobiłem. Drogi przyjacielu. Oczko się zamknęło. Otworzyły się schody.
O, właśnie.
Aha, i o to chodziło. Teraz pewnie tą całą skrzynkę trzeba będzie przenieść, bo my się tam pewnie nie wdrapiemy, albo uda się. O to chodziło. Dobra. E, fasolka raz, fasolka dwa, fasolka trzy. Mamy tarczę. Ale kojarzę, że y, jako dzieciak się z tym męczyłem.
I do czego to wszystko właściwie służy?
<laughs> Trzeba rozkminić, co tutaj mamy. Mm, Ron potrafi jakieś przejścia otwiera. Wow! Y, no, trzeba go pokonać.
Próbuj dalej.
A, zobaczcie, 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 zobaczcie. Dobra, leci mi to w dół teraz. Harry może dotrzeć na wysoko położone... Harry będzie się na linach wspinał. <laughs> Ale akcja.
No to dobra, zostanę tu na dole i...
No nieźle. Ta lina jest szersza niż on. Co za krzyki?
i będę uważał.
O no.
Uważaj, żeby nie spaść.
To jest trochę typowe dla Rona.
Dzięki za troskę, Ron.
Mm, dobra, lecimy dalej. Harry, kurde, jaki Yamakashi! Normalnie. Aha, tu jest Harry. No. Dobra. Tu coś, tu coś mam, jakąś kolejną skrzynkę.
Sowi przysmak.
Sowi przysmak. Szczur. Zaś ta księga. Dziwne, że my latamy po, po Hogwarcie. Czemu te książki w ogóle tak o sobie leżą? Tego nie rozumiem. No ale to jest gra. Wow, ona ma sporo życia! Ta książka. Ale nie, ona jest już za mocna. No, jej, jej własną bronią trzeba pokonać. Ją własną bronią. No, dobra. Nie wiem, a do czego to jest hasło? Wygląda jakby do, do domu jakiegoś. Jakieś dziwne dźwięki tu są. Wezwij Hedwigę.
Hedwiga!
Hedwiga! No, maleńka. Chodź do dziadzi. Nakarm.
Proszę bardzo.
Dobra, sówka sobie zjadła. Wow! Ale jazda! Jestem sową! <laughs> Jestem sową! Nieźle. Ej, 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 bo wlecisz w ścianę. Kurde. To dlaczego Harry wcześniej nie zawołał Hedwigi? Mógł to zrobić chyba z dowolnego miejsca, tak? W praktyce, nie? Wow, i pojawiła się mapka u góry! Pojawiła się mapka, no nieźle. Dobra, moi drodzy, coś udało się dzisiaj zrobić. Być może kiedyś uda się znowu jeszcze raz zagrać. Nie wiem, czy chcecie <laughs> takie materiały. Szczerze mówiąc, ja średnio się do tego przygotowałem, ale jestem naprawdę podjarany tym, że ten sprzęt wciąż działa. Działa głośno PlayStation, działa głośno telewizor, ale działa. I to jest niesamowite, że naprawdę powracam myślami do dzieciństwa. Jest swego rodzaju pewna nostalgia za tym wszystkim. Jest tu naprawdę, naprawdę wiele gry, ale ja widzę, że mam już dużo materiału. Jeśli będzie odzew, jeśli będziecie chcieli, no to postaram się jeszcze coś nagrać. A tak, to będzie po prostu jeden taki filmik, gdzie po prostu powracam do przeszłości i dobrze się bawię. Napiszcie w komentarzach, w jakie wy gry z Harry'ego Pottera graliście, czy mieliście już przyjemność grać w Hogwarts Legacy. Jeśli nie subskrybujesz, zrób to, kciuk w górę i lecimy dalej. Cześć!